Moim pierwszym biznesem był lokal z kebabem. W 2018 roku sprzedawałem kebaby za 15 zł. Dzisiaj zajmuję się całkiem innymi rzeczami i te faktury są troszeczkę większe. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci całą moją historię przedsiębiorczą. To, jakie miałem pomysły biznesowe, które wypaliły, a które nie i czym się obecnie zajmuję. Więc początek mojej historii zaczyna się we wrześniu 2018 roku. Wtedy właśnie otworzyłem lokal z kebabem. Jak to było? Dość prosto, ponieważ moja mama pracowała na etacie właśnie w gastronomii i jej szef doszedł do wniosku, że trzeba przejść na zasłużoną emeryturę. Zaproponował, że możemy odkupić sprzęt, możemy odkupić miejsce, w którym w tym lokalu wynajmowaliśmy i oczywiście te całe know-how jakby było podane na tacy, bo część tego know-how moja mama wyrobiła ze względu na to, że pracowała w tym konkretnym przedsiębiorstwie przez 20 lat. Więc doszliśmy do wniosku, że warto zaryzykować, jest gotowa baza klientów, jest mocna marka lokalna wyrobiona, nie w postaci tego lokalu. Oczywiście ludzie wiedzieli, że w tym lokalu jest dobre jedzenie, ale moja mama sama w sobie miała dość mocną markę, powiedzmy taką osobistą, lokalną. No i dzięki temu, że te miejsce działało, mieliśmy już jakąś gotową bazę i ta powtarzalność przychodu już była do jakiegoś tam określenia. Było to między 20 a 30 tysięcy złotych przychodu miesięcznie. Jak zaczęliśmy działać? Po pierwsze ustaliliśmy brand. Wcześniej nie było żadnej nazwy, więc zaczęliśmy działać marketingowo. W zasadzie ja zacząłem działać, zacząłem się tego uczyć, ponieważ wtedy jeszcze byłem w trzeciej klasie technikum, także była jeszcze przede mną klasa maturalna, więc tak naprawdę ten rok pierwszy z 18 na 19 to ja tam głównie jeździłem na zamknięcia, pomagałem przy jakichś tam dostawach, jeździłem, takie techniczne rzeczy, ale też już jakieś pierwsze liczenie budżetu, pierwsze działania marketingowe, wszystko to, co związane z takimi bardziej przedsiębiorczymi rzeczami, to już się tym zajmowałem. W 2019 roku przenieśliśmy się do większego lokalu, zainwestowaliśmy ponad 200 tysięcy w nowy sprzęt, w remonty, no wzięliśmy oczywiście na to kredyty i leasingi, bo no ciężko mieć takie oszczędności na start, jeszcze jak wcześniej się pracowało na etacie, matka samotnie wychowująca dwójkę dzieci, więc właśnie spróbowaliśmy, zaryzykowaliśmy w troszeczkę większym lokalu, nowa jakość, to nie było już kojarzone z jakąś budą z kebabem, tylko to był rzeczywiście lokal, no uważam nawet w segmencie premium, jeśli chodzi o kebaby, ponieważ no naprawdę tam ładnie było, fajnie to wyglądało i tego na przykład w naszym mieście, czyli w Białymstoku, drugiego takiego lokalu nie było. Teraz oczywiście się to pozmieniało, bo finalnie sprzedałem ten lokal, jeszcze o tym oczywiście opowiem. No i mamy 2019 rok, kończę szkołę, kończę maturę, piszę, idę w biznes, robię na początku gap year, czyli rok przerwy, bo jeszcze nie wiedziałem, czy chcę coś innego robić, że może na studia pójdę, po prostu dałem sobie rok na taki rozwój. W momencie, gdy dałem sobie rok na rozwój, zacząłem coraz bardziej tam pracować, tak, zarówno fizycznie, zamówień raczej nie robiłem, ale bywałem bardzo często, dogrywałem tematy remontu, tematy umów, właśnie cały marketing, żeby pokazać, mimo że to było dosłownie ulica obok, nowa lokalizacja, nagrałem film, pokazałem pierwsze jakieś testy z reklamami płatnymi na Facebooku, wszystkiego tego się uczyłem, jeździłem na jakieś różne kursy, kupowałem kursy, na jakieś szkolenia, właśnie eventy około marketingowe. Tam też właśnie zacząłem rozumieć, jak to wszystko działa i zacząłem implementować różne rzeczy z innych branż. Widziałem, że bardzo dobrze content marketing działa, więc zacząłem stawiać na content marketing również w restauracji. Ale to nie było zwykłe zdjęcie takiego kebaba czy jakiejś innej pozycji. Tam był przede wszystkim człowiek i w pewnym momencie nawet więcej było tego człowieka niż jedzenia i to nas bardzo wyróżniało. I otworzyliśmy właśnie w październiku 19 roku, no duże otwarcie, duży event, masa ludzi, dużo opinii pozytywnych, jakieś tam też promocje robiliśmy, co też potem się nauczyłem, że w gastronomii nie ma sensu robić promocji, ponieważ food cost, no to wszystko traci na tym, trzeba płacić ludzi, ale na początku wiecie, 50% rabatu, co nie wiem, co piąty kebab za darmo i tak dalej, no po prostu takiej świeżość, jeszcze takie, no po prostu <laughs> brak wiedzy, jak to wszystko ma wyglądać. I potem co, rok 20 zaczyna się fajnie, mamy jakieś fajne plany, może skalować, otwierać nowe lokale, może franczyza, może sprzedawać mięso gdzieś tam. To, co Piri Piri robi, to ja już myślałem w 20 roku, ponieważ też operowałem na własnym mięsie. Ale wtedy przyszła pandemia. No i zobaczyłem, kiedy 30% ponad przychodu spadło miesiąc do miesiąca, że coś tutaj już nie gra, że ta rzeczywistość już inaczej będzie wyglądała w kolejnych latach. Wtedy, gdy w kwietniu, marcu mniej więcej była ta właśnie pierwszy ten lockdown, no to wszyscy wycofali z rynku pieniądze, jeśli chodzi o marketing. Facebook naprawdę poczuł te pierwsze miesiące po zaczynające pandemię. Tam naprawdę już tych pieniędzy nie było, a co oznacza, że te stawki reklamowe były o wiele tańsze, więc ja doszedłem do wniosku, że okej, ryzykuję, próbuję. Wrzucam większość moich pieniędzy, jakich mam z oszczędności, w reklamy. Reklamuję, że nadal funkcjonujemy, że mamy dowozy, czyli coś, czego wcześniej nie było i zakres tej mapy na cały Białystok i okolice. To było tak dobre, to tak dobrze się rozwijało, choć na starcie, wiecie, to nie było takie kolorowe, bo na starcie wydawało się, że to jest tragedia, że to ten biznes upadnie, że będzie no po prostu bardzo słabo, tak? No też te różne rządowe akcje typu zamrożenie ZUS-u, jak dobrze pamiętam, jakaś tam chyba z 5000 dostaliśmy takiego finansowania chyba bezzwrotnego, jak dobrze pamiętam. No kilka takich benefitów było, no ale to tak, te koszty i tak były koło rzędu 20-30 tysięcy miesięcznie, więc nie pokrywało to pierwszych tych miesięcy strat. I wtedy właśnie zaczęło się to wszystko fajnie rozwijać, zacząłem właśnie skalować pod względem dowozów. Ja jeździłem na dowozy bardzo często, praktycznie ciągle jeździłem na dowozach i wtedy też właśnie słuchałem różnych podcastów, jakichś wywiadów, edukowałem się przedsiębiorczo. Pamiętajcie, 21 lat dopiero miałem, także to były naprawdę moje takie totalne początki, nic nie wiedziałem, jeszcze z tymi marżami, z tymi budżetami, dla mnie to wszystko było tak obce, no bo skoro ja jeżdżę, no to nie wyliczam swojego czasu pracy, no po co liczyć mniej więcej ile kilometrów przejeżdżam, po prostu rzucę sobie tę kwotę, że nie wiem, 10 zł za dowóz, no i płacisz albo nie, tak? Darmowy dowóz od tylu, okej, to się będzie spinało, bo przecież sam pracuję, jeszcze nie ma pracowników do jazdy, byli pracownicy na kuchni, ale do jazdy to ja sobie sam ogarnę, właśnie te podcasty, to wszystko.
Fajnie to wyglądało i finalnie 20 rok zakończyliśmy względem 19 roku o jakieś tam 20-30% większego przychodu, także finalnie mimo tej straty kwietniowej, no wyszliśmy na całkiem niezły plus. Ale to wszystko było spowodowane po pierwsze lojalnością klientów, za co jestem do dzisiaj w sumie wdzięczny, bo pewnie bym nie był w tym miejscu, gdzie jestem teraz. Drugie to dość silna marka lokalna, właśnie ten marketing. No i te pompowanie budżetu. Ja bardzo dużo w te reklamy pakowałem, głównie pod zasięg, bo to był najprostsze, co można robić, zasięgowe reklamy pod gastronomię. To jest basic praktycznie rzeczy, które można wyklikać w 3-4 kliknięcia łącznie. No i tam gdzieś tam kolejne te miesiące fajnie to działało. W 2021 roku zacząłem sobie troszeczkę eksperymentować. Zacząłem może jakiś nowy temat biznesowy. To zacząłem ze znajomymi takie, mieliśmy pomysł na, to się nazywało Climb Up. Jeśli wpiszecie sobie w YouTube'a, to można to nadal znaleźć. No dosłownie, tworzyliśmy boksy związane z bullet journalingiem, jakieś takie tematy dziwne, w ogóle zero researchu. Gdzieś tam widzieliśmy, że to ładne, że to może się sprzedać. Totalna zerowa wiedza, inkubator przedsiębiorczości. Mieliśmy przyjemność z tą stycznością, ponieważ było zakładane na jednego z moich przyjacieli. W 4 osoby zaangażowaliśmy się, włożyliśmy tam z jakieś 5000 złotych, totalna klapa, nic totalnie nie wiedzieliśmy tak naprawdę, jak to ogarnąć wszystko internetowo. I w międzyczasie też powstał profil Oczami Nihata. Był to profil na Instagramie, gdzie zacząłem się dzielić wiedzą około przedsiębiorczą. Z perspektywy czasu oceniam to za, no nie tyle co głupie, ale jeszcze tej wiedzy, jakiej nie miałem po prostu, ale zawsze jakiś miałem wewnętrzną taką potrzebę przekazywania tej wiedzy dalej. I to w sumie może nie tyle co głupie było potrzebne, bo dzisiaj pewnie nie byłoby tego brandu biznes w dresach i tak dalej, gdybym nie działał około marketingowo w 2021 roku. No i coś tam sobie działałem, raz lepiej, raz gorzej, czasami więcej lajków było, czasami mniej. Głównie to byli gdzieś tam około moi znajomi, co mnie obserwowali. Ale też poznawałem jakichś tam ciekawych ludzi ze świata Instagrama. I pod koniec 2021 roku, a dokładnie 25 grudnia, wstawiłem pierwszy film na TikToku. Ja na początku 2021 roku śmiałem się z TikToka. Moja narzeczona miała TikToka, moja siostra miała TikToka. No i totalnie się z tego śmiałem, że to są jakieś głupie filmiki. Jednak zobaczyłem z czasem, że zainstalowałem sobie tego TikToka i oprócz tego bekowego kontentu jest też tam sporo też eksperckiej wiedzy. No i tak pomyślałem, że hej, jeszcze tam mało jest ludzi, mało ekspertów, może będę w jednym z pierwszych, może warto tam się pojawić. No i rzeczywiście 25 grudnia, czyli w pierwszy dzień świąt, wrzuciłem filmik i przeszło to moje najśmielsze oczekiwania, ponieważ zdobyłem ponad 200 tysięcy wyświetleń na pierwszym filmie, dosłownie w niecały tydzień zdobyłem 10 tysięcy obserwujących tam i zrozumiałem, że okej, to jest te moje 5 minut, które warto wykorzystać. I wtedy nagrywałem dość sporo, praktycznie codziennie publikowałem przez niektóre tam miesiące, Wtedy odkryłem też format scenkowy, który jest dosłownie zapożyczony ze Stanów. Tam zobaczyłem, jak zagraniczni twórcy na TikToku właśnie w taki sposób robią. Niektóre filmy, jeśli mam być szczery, kopiowałem jeden do jednego, tylko zmieniałem jakieś różne szyki zdań, niektóre słowa, call to action oczywiście dodawałem swoje, czyli obserwuj biznes w dresach, takie klasyczne u mnie, te takie skąd to wiesz? Obserwuję biznes w dresach. I wtedy też odkryłem właśnie, że mam zieloną ścianę w lokalu, więc hej, nie muszę kupować green screena, będę nagrywać u mnie w lokalu. I tak się zaczął cały proces twórczy. Nagrywałem po godzinach, 21, czasami 22, 23, zostawałem po godzinach, gdzie lokal był zamknięty, ponieważ była tam spokój był, mogłem głośniej mówić, mogłem krzyczeć, mogłem się śmiać i tak dalej. No i też była ta zielona ściana, która w moim przypadku była bardzo ważna do formatu scenkowego. I ten 22 rok tak naprawdę był pod znakiem wirali. Ja w szczycie wykręcałem po 10 milionów, czasami nawet więcej wyświetleń na samym TikToku. Potem dodawałem te reelsy, gdzie to wchodziło dopiero. Pamiętajcie, że to był 22, 23, to reelsy dopiero wchodziły na Instagrama, na Facebooka, na YouTube'a i tak dalej. To wszystko dopiero wchodziło. Na TikToku to już funkcjonowało. No i tych obserwujących rosło, jakieś pierwsze współprace, pierwsze propozycje bardziej współprac, ale no dość dobrze się wyceniałem, ponieważ chciałem brać kilka tysięcy za jeden filmik. No i z racji, że tak się wyceniałem, to tych współprac na początku nie miałem. I te pierwsze współprace zaczęły się pojawiać gdzieś tam w 23 roku dopiero. Wtedy zacząłem zarabiać na brandzie Biznes w dresach. No firma była, gastronomia zarejestrowana na mamę, no bo ja przy starcie to ledwo co 18 lat miałem, więc też zdolność kredytowa i tak dalej była bardziej na mamę, no ale byłem zmuszony do tego, żeby założyć pod brand Biznes w dresach. No i samych tych współprac to nie było na starcie tyle, żebym mógł jakoś fajnie się utrzymać, że tak powiem. Oczywiście miałem inne źródło dochodu, czyli restaurację, która fajnie się kręciła, byli pracownicy, był marketing. Właśnie wyskalowałem się po półtorej roku, jak tak mówiłem, 20-30 tysięcy złotych przychodu miesięcznie było na początku, tak? To potem wyskalowałem się do tak 50, 60, rekord był tam chyba około 70 tysięcy przychodu miesięcznie. Koszty oczywiście też troszeczkę rosły, no bo potem w kolejnych latach inflacja, koszty zatrudnienia, koszty prądu, koszt pracownika, tego wszystkiego, no po prostu surowca z roku na rok coraz bardziej osłabiał moją kondycję biznesową, jeśli chodzi o gastronomię. Ja już wiedziałem, że ciężko będzie się skalować, otwierać nowe lokale, franczyzę, jeśli ja 100% nie poświęcę się temu. A biznes w dresach zaczął na tyle być atrakcyjny, że pomyślałem, że hej, może warto spróbować, a może będę świadczyć innym takie usługi, że będę pomagać rozwijać marki, czy to marki osobiste, czy to marki firmowe. I w 23 roku zacząłem się właśnie zgłaszać do różnych osób, do różnych marek, do różnych firm. Realizowałem naprawdę sporo projektów ciekawych, jeździłem po całej Polsce, Łódź, Warszawa, właśnie w Białymstoku robiliśmy materiały. I wtedy też zrozumiałem, że okej, ja mogę stworzyć sobie taką mini agencję, która będzie wizerunkiem dla brandu Biznes w dresach, ale też będzie przynosiła mi fajne pieniądze. I tak, gdzie w 22 roku z pierwszej współpracy pod koniec grudnia, bo musiałem otworzyć firmę 2 grudnia 22 roku, zarobiłem z brandu Biznes w dresach 850 zł, Tak w 23 było to już prawie tam 45 tysięcy. Także no, wzrost z 850 zł do 45 tysięcy przychodu to jest całkiem, całkiem, tak? Wtedy zrozumiałem, że rentowność ta biznesowa, ilość włożonej pracy, no rzeczywiście chyba bardziej w tym internecie jest, w moim przypadku. I zacząłem powoli się zastanawiać, jak sprzedać restaurację, czy może wyjść z niej, czy może zostawić mamę, czy może jakieś inne tematy, może kogoś zostawić, żeby się zajmował tylko tak operacyjnie tym, a ja będę tylko mieć z tego jakiś procent. Tak czy inaczej ta agencja też właśnie zaczęła się rozwijać. No i zacząłem mieć coraz fajniejszych klientów z różnych branż. Miałem też współpracę reklamowe, obsługiwałem takie marki jak Orange, Santander, OLX, Medicover Sport. W tym miesiącu na przykład Usme mamy współpracę. Naprawdę dużo fajnych marek, topowych, znanych praktycznie w całej Europie, a niektóre nawet na całym świecie. I tak pewna era dobiegła końca. Mamy końcówkę roku 23, grudzień. Moja mama się ciężko pochorowała, kontuzja kręgosłupa, ciężka operacja, wykluczenie z pracy, niemożliwość pracy w tym zawodzie. No niestety ona jest do tego momentu, właśnie do dnia dzisiejszego nadal czeka na drugą operację, jest na rencie, nie jest w stanie pracować. Ja sam nie jestem w stanie prowadzić restauracji, ponieważ mnie bardzo często nie było, ja wyjeżdżałem gdzieś, ja ogarniałem nagrywki w domu, w Białymstoku, w Łodzi, no jeździłem praktycznie ciągle. Ciągle były jakieś zlecenia, nowe możliwości, a restauracja mnie tylko i wyłącznie ograniczała. Więc doszedłem do wniosku, że okej, no jeśli ta choroba jest, no to to jest jasny znak, aby zrezygnować z tego i się pożegnać z tym projektem. Ogłosiłem na OLX-ie, na Facebooku, poinformowałem, że ostatni weekend będzie i potem sprzedajemy. I tak jak zakończyłem działalność około, tam jak dobrze pamiętam, 18 grudnia, tak w dniu Sylwestra z samego rana dostałem telefon, że oficjalnie ktoś już będzie chciał kupić brand Royal Kebab. 2 tygodnie różnych rozmów, jakichś negocjacji, naprawdę chyba z 20 osób było zainteresowanych kupnem tego. Miałem masę telefonów, spotkań chyba z 10 miałem w samym lokalu, żeby to wszystko pokazać. I tak finalnie z początkiem roku już mnie nic nie wiązało z Royal Kebab, jedynie dopiąć formalności, sprzedaż, tak, szkolenie, oficjalne otwarcie już nowych właścicieli i poszedłem 100% w 2024 roku w markę osobistą. Jeszcze miałem jakichś tam pojedynczych klientów z agencji, ale zrozumiałem, że ciężko będzie ciągle jeździć i to nie będzie skalowalne. Mam możliwości, jeśli chodzi o brand biznes w dresach, mam tę współpracę, zacząłem tworzyć jakieś pierwsze produkty, miałem usługi konsultacji, mentoringów i zacząłem gdzieś tam powoli tych klientów sobie delegować, w sensie odsyłać do innych agencji zaznajomionych, zaprzyjaźnionych moich znajomych, tak, którzy po prostu płacili mi procent i nadal płacą procent od przychodu za to, że polecę jakiś konkretny lead dalej, tak, i oni sobie sfinalizują sprzedaż. I jak obecnie mój model biznesowy wygląda? W 2024 roku skupiałem się głównie na edukacji, czyli wszelkie szkolenia, warsztaty, mentoringi, Kursy online, ale tego raczej jest mało i płatne społeczności, one są połączone z kursem online. Społeczności w moim przypadku to jest też temat na ten rok dość ważny. Oczywiście różne właśnie też szkolenia, mentoringi, konsultacje, dość sporo tych konsultacji jest w skali miesiąca i w skali roku. Analizujemy pod względem strategicznym, jeśli chodzi o rozwój marki, o rozwój brandu, ale też o te rzeczy biznesowe, czyli wyznaczenie budżetów, KPI, strategii biznesowej, strategii marketingowej, czyli nie tylko to, co z marketingiem jest związane, ale daję też cały ten mój backstage, który zdobyłem z biznesu offline, z agencji i z tych innych rzeczy, ponieważ tam byli ludzie, tam delegowałem, tam zatrudniałem i tam popełniałem masę błędów. I tak wyglądała moja cała historia, która trwa już, zaraz będzie 7 lat, gdzie zacząłem od właśnie małego lokalu z kebabem. A czym się obecnie zajmuję? Właśnie pomagam ekspertom i przedsiębiorcom w przejściu w to, że mamy wiedzę, chcemy się nią dzielić w social mediach, ale nie wiemy jak. Nie wiemy, jak robić to marketingowo, jak robić biznesowo. Wiele ludzi myśli, że budowanie marki osobistej to jest solo przedsiębiorstwo. Otóż nie. Mając markę osobistą, będziesz miał wielu pracowników, będziesz delegował, może niewielu, będziesz tyle, ile potrzebować, będziesz sobie brać. Czy to montażysta, czy to ktoś do reklamy, czy to ktoś może w przyszłości jakiś content, szkolenia, może wielka wtedy firma, może być konsultingowa, czy doradcza, czy cokolwiek innego stworzysz. Jeśli masz jakiś produkt bądź usługę, warto budować markę osobistą, ona daje dużo więcej możliwości. I ja pomagam właśnie takim osobom, które mają wiedzę, bo osobom, które wiedzy tej nie mają, raczej ciężko pomagać na starcie. Musisz mieć wiedzę, żeby ze mną jakąś współpracę nawiązać i ja pomagam Ci krok po kroku przejść przez ten proces, czy to w formie jakiejś konsultacji, mentoringu, czy właśnie płatnej społeczności, w której edukuję innych przedsiębiorców, jak stawać się skutecznymi biznesmenami. Także jeśli chciałbyś skonsultować ze mną jakiś konkretny temat, jakiś konkretny problem, napisz do mnie na maila, który jest w opisie. Tam w 100% za darmo otrzymasz ode mnie krótką poradę, potem możemy się umówić na jakieś inne konsultacje. Także dzięki bardzo za obejrzenie tego materiału i widzimy się w kolejnym.